Świat się zmienia, a my powinniśmy nadążać za tymi zmianami. Zmieniać musi się również model łowiectwa i nasze środowisko. Zwykli ludzie tego nie rozumieją, że myślistwo to coś więcej jak tylko polowania, realizacja planów. To jest czas, aby wyjść do nich i pokazać, że koła łowieckie są tak samo ważne i pożyteczne jak inne organizacje, ochotnicze straże pożarne, koła gospodyń wiejskich czy kluby piłkarskie. Nie wystarczą już tylko prelekcje w szkołach z dziećmi i młodzieżą. Konieczne jest zagospodarowanie i zatroszczenie się o najbardziej wykluczoną i potrzebującą pomocy grupę społeczną, czyli niepełnosprawnych. Takie bezinteresowne pochylenie się nad środowiskiem daje wielką radość samym niepełnosprawnym, a myśliwym poczucie dobrze spełnionej misji. Powoduje to też zmianę spojrzenia na myśliwych jako na grupę ludzi z empatią.
Daszbur. Witam koleżanki i kolegów. Nazywam się Franciszek Jamniuk, jestem prezesem Koła Łowieckiego Dzik w Słońsku. E, jesteśmy jednym z pierwszych organizacji pożytku publicznego wśród kół łowieckich w Polsce. Dzięki tej formule możemy kontynuować zainicjowaną wcześniej działalność na rzecz lokalnej społeczności bez uszczuplania finansów w naszych kołach.
Bycie myśliwym to nie tylko hobby, ale przede wszystkim misja. Zajęcie, które zobowiązuje. Przez lata obrosło stereotypami, a przez aktywność środowisk nieprzychylnych łowiectwu stało się ofiarą półprawd, kłamstw i hejtu. Koło Łowieckie Dzik w Słońsku od wielu lat realizuje przedsięwzięcia, których celem jest poprawa wizerunku myśliwych. Jeszcze do niedawna środowiska łowieckie były hermetyczne. Dzisiaj, w dobie mediów społecznościowych, gdzie niejednokrotnie jesteśmy atakowani, musimy wyjść do społeczeństwa i poprzez nasze pozastatutowe działania implementować przykłady praktyk, które ocieplą społeczny odbiór myśliwych.
Drogie koleżanki i koledzy myśliwi, jeśli większość kół łowieckich funkcjonujących w innych regionach kraju zaangażowałaby się na podobnym poziomie we wpłaty na O P P, to na działalność społeczną można byłoby uzyskać nawet kilkadziesiąt milionów złotych. A dzięki tak imponującym środkom moglibyśmy zrealizować niezwykłe przedsięwzięcia, które zbliżają nas do ludzi oraz zmarginalizują aktywność tych, którzy chcą nam zaszkodzić. Organizacja pożytku publicznego w kołach łowieckich to szansa, taka, której nie możemy zmarnować. Jeśli nie macie zarejestrowanego O P P koła łowieckiego, to bez problemu przy rozliczaniu P I T u możecie przekazać jeden procent podatku na O P P innego koła.
ze wskazaniem konkretnego beneficjenta środków finansowych.
Prezes koła Dzik, Franciszek Jamniuk, wie co mówi. Jest inicjatorem Międzynarodowego Dnia Inwalidy, imprezy, w ramach której setki niepełnosprawnych doświadczyły wiele dobrego. Początkowo finansował imprezę tylko ze środków własnych, w miarę upływu czasu zaangażował w to przedsięwzięcie innych myśliwych. Dzisiaj to sztandarowa impreza dla osób niepełnosprawnych w Lubuskiem. Jej organizacja będzie się teraz odbywać między innymi ze środków zgromadzonych przez O P P. Oprócz Dnia Inwalidy, O P P Koła Łowieckiego Dzik w Słońsku organizuje cykliczne bale charytatywne, pomaga najbardziej potrzebującym. Jako organizacja pożytku publicznego może podobnie jak samorządy bezpłatnie korzystać z prac pensjonariuszy zakładu karnego czy też wojska.
Nie będziemy mieć stronników bez zmiany wizerunku myśliwych. Nasze O P P to rodzaj spotkania się z tymi, którzy uważają, że robimy rzeczy dobre, a musimy ich robić coraz więcej, aby obronić przestrzeń zarezerwowaną dla gospodarki i kultury łowieckiej. Dowodem na to jest chociażby wprowadzanie prawie przez aklamację zakazu uczestnictwa dzieci w polowaniach. To tylko jeden z przykładów uświadamiający, że potrzeba dodatkowych aktywności, aby odeprzeć hejterskie ataki.
Warto przypomnieć, że uzyskanie statusu O P P dla Koła Łowieckiego to nie tylko prawo do otrzymywania jednego procenta podatku od osób fizycznych oraz możliwość otrzymywania darowizn. To także przywilej do nieodpłatnego informowania przez radio i telewizję publiczną o działalności organizacji oraz możliwość użytkowania nieruchomości należących do Skarbu Państwa lub samorządu terytorialnego na preferencyjnych warunkach, a także zwolnienie organizacji z niektórych podatków i z opłat sądowych.
Pomysł utworzenia organizacji pożytku publicznego przy Kole Łowieckim Dzik w Słońsku spotkał się z naszą akceptacją. jeden procent podatku od myśliwego to może niewiele, ale jeśli weźmiemy pod uwagę to, że w okręgu gorzowskim mamy ponad dwa i pół tysiąca myśliwych, okazuje się, że można uzbierać całkiem niezłą kwotę. Dlatego zachęcam wszystkich myśliwych do tego, aby oddawali swój procent podatku właśnie na organizacje pożytku publicznego działające przy kołach łowieckich w Polsce. Są to pieniądze, które bez wątpienia pomogą nam w organizacji imprez charytatywnych. Na co możemy przeznaczyć te środki? Przede wszystkim na organizację bali charytatywnych, imprez dla osób potrzebujących, takie jak Międzynarodowy Dzień Dziecka z Kulturą Łowiecką, Międzynarodowy Dzień Inwalidy, czy chociażby Myśliwska Paczka.